Cześć! Witajcie na moim kanale. Ja jestem Mesi, a to pierwszy odcinek z moimi pierwszymi wrażeniami z nowego dodatku Czar Natury. Chociaż szczerze mówiąc, nie wiem, dlaczego cały czas mi się ciśnie na usta Oczarowani Naturą. Chyba wydaje mi się, że oryginalny tytuł po angielsku właśnie bardziej brzmiał w tym stylu. No ale dobra, już mniejsza z tym. Słuchajcie, moi drodzy, witam się z wami w nowym miasteczku, które nazywa się Innisgreen, które chciałabym wam, no oczywiście pokazać mniej więcej w tej rozgrywce, ale no nie wszystko naraz, bo no tutaj chciałabym się, jak już mówiłam, głównie skupić na rozgrywce, więc może pokażę wam główne bohaterki tej mini serii, a są nimi Rowan O'Brien, która, no jak widzicie, ma już tutaj ustawioną aspirację wróżki oraz jej malutka córeczka Ellie. Tak, dziewczyny mieszkają razem, samotnie, taką wymyśliłam dosyć smutną historię, bo słuchajcie, Rowan kiedyś była wróżką. Ona wywodzi się ogólnie z krainy wróżek, urodziła się jako wróżka, jednak no, jak się domyślacie, co mogło ją skłonić do tego, żeby porzucić swoje dotychczasowe życie? Rowan poznała oczywiście chłopaka, który był zwykłym człowiekiem, no oczywiście zakochała się w nim. Co więcej, młodzi wzięli ze sobą ślub i na świat przyszła malutka Ellie. No niestety jej życie z człowiekiem okazało się nie tak bajkowe jak jej życie w krainie wróżek, no ponieważ ojciec Ellie porzucił je obie. Po prostu pewnego dnia postanowił, że ma tego wszystkiego dość, wychodzi i je zostawił. No, Rowan z braku jakichkolwiek perspektyw postanowiła, że po prostu czas wrócić do miejsca, z którego pochodzi i czas tam na nowo ułożyć sobie życie. No i też chciała, żeby po prostu Ellie poznała swoje korzenie. Niestety nikt z rodziny Rowan nie pozostał już przy życiu. Osobą, która wychowywała ją tak naprawdę, to był jej dziadek, który zmarł i pozostawił jej po prostu w spadku dom. <clears throat> Wiejska sielanka. <laughs> Klasyk. No i słuchajcie, w tym momencie wkraczamy my. Rowan chce odzyskać swoje moce wróżki, chce znowu poczuć się tutaj jak w domu, więc tak, mamy aspiracje wróżkowe historie. Do tego mamy, co ten perk nam daje? No nie sprawdzę tego nawet tutaj. Sprawdzę to dopiero w w grze chyba. Ustawiłam jej trzy cechy. Mistyczna. Mistyczni simowie czują przywiązanie zarówno do naturalnego, jak i nadnaturalnego świata, dlatego widzą większy cel w zachowaniu między nimi harmonii, czym często dzielą się z innymi. Szybciej zdobywają umiejętności aptekarstwa i ogrodnictwa, a także łatwiej nawiązują przyjaźnie z okultystycznymi simami. No to myślę, że idealnie. Mistyczni simowie mogą udzielać innym świętego błogosławieństwa, zwiększając równowagę swoją i innych. Okej, dobra. No zobaczymy, jak to w praktyce będzie działało. Co my tu dalej mamy? Mamy też nową cechę miłośniczka roślin. No bo pomyślałam, że dosyć naturalnie będziemy zajmowali się tymi roślinami. Miłośnicy roślin traktują każdy okaz jak małego sima. Przyjaźń z przedstawicielami świata flory nie zawsze korzystnie wpływa na ich emocje, ale na szczęście ci simowie nie potrzebują żadnych umiejętności, żeby dzielić się swoim szczególnym zainteresowaniem. Wystarczy wielkie serce. No i dla przeciwwagi dałam jej też cechę niezręczna towarzysko. Nie będę tutaj Wam pokazywała całego kasa, bo już zapewne widzieliście go na milionie innych filmików. Powiem tylko tyle, że mnie jakoś specjalnie, szczerze mówiąc, nie zachwycił. To akurat ubranie, ta góra i ta spódnica jest z tego dodatku i również te włosy. No te włosy akurat bardzo mi się podobają. Przepiękny jest ten kok. I akurat ta kamizelka z bluzką też jest śliczna, więc no ubrałam ją w taki sposób, tylko tutaj dodałam jej po prostu trampki z modów. Nie wiem, czy jest sens Wam pokazywać, jak w pozostałych ją poubierałam, no bo oczywiście wreszcie rządzi Sisi, może tak szybko tylko przejdę przez to, bo starałam się ją ubierać gdzieś tam właśnie w te fiolety, zielenie, jakoś tak do tych rudych włosów mi to pasuje. Tak, więc tu mamy na oficjalny, jeden tylko strój na razie, na sportowo, do snu, imprezowy dałam jej jeden taki i drugi taki, no dosyć zwykły strój. Do pływania mamy taki strój, to jest akurat z tego dodatku, nawet mi się to podoba, całkiem niezłe to jest, pasuje to do Rowan. Na gorącą pogodę mamy taki zestaw, to akurat też jest z tego dodatku. I na zimną pogodę też coś z tego dodatku, bo sweter i spodnie są z niego, ale drugi mam zestaw taki. No tu nawet też coś z gry, więc Nie jest tak tragicznie ze mną. No i tak, gruba część tego kasu jest po prostu taka typowo wróżkowa, więc już tak stricte bardziej Wam go może pokażę po prostu wtedy, jak Rowan zmieni się już oficjalnie w tą wróżkę. A póki co pokażę Wam małą Eli, bo mamy tutaj jeden taki strój, który nam doszedł. No i jest całkiem fajny. Całkiem ładne są te kolorki, nie powiem. Fajny taki strój, nawet na gorącą pogodę, chociaż może bez jakiegoś większego szału. Coś chyba bardziej bym tutaj z tym pokombinowała. Nie jestem tak w 100% zachwycona. Dobra, może to jej zostawmy. Albo dobra, w tym różu ją zostawmy już, żeby jej pasowało do kokardki. No i z grubsza Wam pokażę, jak nasza mała Eli prezentuje się w pozostałych strojach. Ja tak w większości zostawiałam jej gołe stopy, no bo wiecie, no ona jest wróżką, w połowie wróżką. Też chciałabym, żeby była blisko natury, więc po co ma zakładać buty? I tak właściwie te buty tylko ma w tym stroju oficjalnym, ale że nie mamy tutaj żadnych, raczej nie zapowiada się nic oficjalnego, no to może być. Do snu taka urocza piżamka w łabądki, na imprezę ten kombinezonik, który doszedł nam tutaj w dodatku. No fajny jest, podoba mi się. Jest całkiem spoko, ale jak to się mówi, więcej, więcej panie. <laughs> Ubolewam, że nie dostaliśmy żadnych włosów niestety dla maluchów. No szkoda trochę, no coś nowego by nam się przydało. Tak mamy mało tego z gry, że aż serce boli, no. Na gorącą pogodę dałam jej taki strój i na zimną pogodę taki kombinezon. Oprócz tego Eli ma, no, takie ciekawe oczy. Jedno ma zielone, drugie ma niebieskie. Pomyślałam, że będzie to tak troszeczkę magicznie <laughs> wyglądało, a poza tym Eli jest naszym malutkim słoneczkiem. Jest rozpromieniona, więc będzie tutaj mamie umilała, przynajmniej mam taką nadzieję, każdy dzień życia. Okej, dobra, no to skoro już tu jesteśmy, no to Wam pokażę sypialnię małej Eli. No ona jest w tym momencie mega niezadowolona, że musi iść spać. I tak, jeśli chodzi o jej sypialnię, to tu w większości mamy właśnie rzeczy z tego nowego dodatku. No, jej pokój starałam się zrobić taki totalnie, totalnie nie no, wyjdźmy stąd, <laughs> bo ona próbuje usnąć. No i nawet jej się udało. Tak, jej pokój chciałam zrobić taki totalnie, totalnie bajkowy. Przeurocze są te półki wyglądające jak grzyby. Jeszcze dodają tutaj takiego światełka magicznego. No, ta kołyska też jest urocza. Dobra, ja jej nie będę tutaj przeszkadzała, niech ona sobie śpi.
A w międzyczasie, no pokażę Wam resztę domu. Jak już mówiłam, zrobiłam tu takiego miksa, bo nie chciałam tu robić takiej totalnej jaskini wróżkowej. Chciałam, żeby to był taki w miarę, powiedzmy, normalny dom, więc mamy tutaj, no, po części meble z nowego dodatku. Jest też trochę z innych dodatków rzeczy tutaj, no i trochę z modów, tradycyjnie. Tak czy siak, z bólem <laughs> jakoś coś mi się udało tutaj stworzyć. Póki co, o właśnie, pokażę Wam ten kibelek, bo jest po prostu boski. No mega jest ten kibelek, bardzo mi się podoba. Wiem, że mamy pierdyliard kibelków i no naprawdę niekoniecznie potrzebowaliśmy nowego, ale ten ma rewelacyjny design, taki no dosłownie naturalny. I też ta wanna mi się mega podoba, no świetnie wygląda. Później się zrelaksujemy. Potrzebujemy to trochę towarzystwa. Póki Eli śpi, ona niech śpi. Potrzebuje pomocy. Jakiej znowu pomocy? Ty śpij teraz, skup się na śnie, bo jesteś po prostu mega, mega zmęczona. A ja sprawdzę, co my możemy w ogóle tutaj przygotować. Co tu jest? Stwórz pamiątkę? Nie, dobra, nic. Mniejsza z tym. Meble kuchenne też są z nowego dodatku, ale jakoś słocze mnie, szczerze mówiąc, nie zachwyciły. Rozmawiaj. Jakiś typ tu do nas przyszedł? Czy on wbije nam do łazienki? Halo, ziomeczek? To ten? Nie. Jejku, ile tu jest wróżek! Ale oni mają fajne te skrzydła. Już się nie mogę doczekać, jak się przemienimy. O matko! Pani w stroju kąpielowym. Prosto chyba z wanny wyszła. Dobra, chyba bardziej ze stawu wróżkowego. Okej, bardziej mnie ciekawi, gdzie jest ta osoba, która tu próbuje z nami zagadać. Bo wygląda pan jak wróżek, więc... O, dobra, biegnie, biegnie. Co tu jest grane? Czy on ją przyzwał? Czy... A, to jednak ten? A to chyba był ten gościu. Oberon Jutrzenka. Czy my możemy się jakoś fajnie przywitać? Przyjazne powitanie. Chciałabym tutaj popoznawać trochę wróżek. Tak, to on chciał z nami zagadać. No i sobie poszedł. No i kij ci w oko, panie. Kij ci w oko. O, dobra, tu jest ta nowa rzecz. Fajnie, że tutaj stoi, bo no nie miałam już na to miejsca w domu, ale tutaj możemy sobie, widzę, wytwarzać lekarstwa. Możemy zdobywać też informacje o lekarstwach. O, tu też jest jakaś ładna pani. Ojoj. Tytania. Sen nocy letniej. I tu jest ktoś dziwny. Tą panią to zdecydowanie chcę poznać, ale wygląda...
Łączniczka Rady Wróżek, ale ona jest ładna. Bardzo ładna simka. No fakt, że tymi jej kośćmi policzkowymi to można by kroić ser na plasterki, ale wygląda całkiem fajnie. No dobra, ale może zanim zaczniemy stalkować ludzi, to zerknę sobie na tą aspirację. Widzę, że... No dobra, pierwszy punkt to po prostu zostań wróżką. Zdobądź bajkową sadzonkę podczas zbierania za sprawą baśni. Zamów za pośrednictwem komputera. Za pośrednictwem komputera! <laughs> Lub poproś o nią wróżkę. Dobra, weźmiemy tą najtrudniejszą opcję, czyli zaprzyjaźnimy się z jakąś wróżką, żeby poprosić o tą sadzonkę. Myślę, że to będzie najlepsza opcja. Imprezy, umiejętność aptekarstwa nam wzrosła, dobrze. Musimy się zaprzyjaźnić z dwoma wróżkami i urządzić imprezę. Dobra, ale najpierw jeszcze chodźmy do Kare albo Ker. I w ogóle co to za... Ale tu jest uroczo. No przeurocza jest ta kraina. Jest też, wiecie, taka powiedzmy zielarska dzielnica i jest taka dzielnica totalnie normików. Rowan czuje obojętność.
Ruhana Delopa, Delipa Bar.
No dobra. No to okej.
Axawa, Skiba Blush, Waboon.
Zdobądź baśń? Czy pani ma... Co tu jest?
Quinario, Sabar.
Rozmawiaj o...
Loima Sharnu, Polynoyum.
Flirtuj? Nie, może tak nie od razu. A, zdobądź baśń, czyli to jest misja. Simowie mogą otrzymać maksymalnie 3 baśnie od różnych bajarzy na terenie miasta. Okej. Nagroda. Gwiezdny teleporter, losowy owoc lub nasiono, koniec baśni. Był sobie ród, który posiadał wszystko, co możliwe do zagrabienia. Kasy jak lodu od wschodu do zachodu wydawali ją bez przemyślenia. Jeffrey chciał szkół, a Nancy basenów, więc powstał dylemat nie lada. Obojgu im duma nie pozwala uznać, co najbardziej im odpowiada. No dobra, weźmy to. Poproś jakąś wróżkę o eliksir emocji i tyle?
Loba, Hene.
No dobra, okej.
Gobo.
Co my... Zbadaj wróżkowe dokumenty sądowe. Dowiedz się, jak zostać wróżką. Oj, ona nas... Co ona mi zrobiła? Babo! Mniejsze powodzenie. Moc wróżki wpłynęła na powodzenie Simki o imieniu Rowan. Nie, wyślij do żłobka. Spokojnie. To jest dosłownie 2 kroki stąd. Co małej Eli może się przydarzyć?
Meow.
O nie, uwielbia pobudkę.
Oh.
No świetnie. <laughs> Przyda ci się bajkowa sadzonka. Aha, dobra, czyli... I często kicha. Czyli w sumie nie dowiedzieliśmy się niczego nowego. Przydałoby nam się po prostu zaprzyjaźnić z jakąś wróżką. Czy chodzi ktoś tu jeszcze ładny?
O, ta pani Boże, ona wygląda dosłownie jak Barbie. A my ją znamy? Przyjazna, pogawędka i pokaż zdenerwowanie w towarzystwie nowych simów. Okej. No tak, wiecie, jesteśmy tutaj praktycznie jak obcy, więc no to chyba normalne, żeby się trochę denerwowała.
Lumbic Kenza.
<laughs> Myślałam, że jakieś milsze te miny będzie robiła, ale widzę, że okej.
Gilfa. Befite. Alfonso
O, udało nam się zdobyć charyzmę. Myślałam, że będzie miała coś przeciwko temu, że mamy tą samą fryzurę, ale w ogóle ona też jest bardzo ładna. Bardzo ładni simowie tutaj są, muszę przyznać. I przechwalaj się dzieckiem, może niekoniecznie, wróżka towarzyskie. O, zapytaj, jak zostać wróżką. Wiecie, taki chit-chat po prostu sobie zróbmy.
Anaya? Ubune.
Rozmawiaj o prawach roślin.
Chimere Jabeen Slawfish.
Skąd się bierze magiczny pył?
Ugh.
Gadaj, gadaj, gadaj z nią.
<laughs> Kurgatan Chobaba Exenoi?
Gadaj. Rozmawiaj o wykorzystaniu magicznego pyłu.
Yeshaquis. Oh, Sekalau.
Pierwsze słyszę.
Limla Wabish.
Coś z tym będzie można zrobić?
Feferu. Oh, Yabra.
Chyba jesteśmy zbyt bezpośrednie. Żartuj z malutkich domków.
Jonkina Barbamul Sebrim? Oh, Mish.
Generalnie to zapytaj, jak leci.
Jifafa Gurgadan.
<laughs> Dosłownie, Boże, ale suchar spytać wróżki, jak leci.
Abarana. Arbodi Moibo. Oh.
Towarzyskie.
Nippity Belby.
Poproś o magiczny pył. Czy to już będzie za dużo?
Ah, me.
Przyda ci się bajkowa sadzonka.
Chimere. Vadish.
Co ona mi tu dała w tym <laughs> kartonie? No bez jaj. Ej, a tam jest jakieś nielegalne zgromadzenie. No nie, no nie mówcie mi, że to dostałam od razu. A, przyda ci się bajkowa sadzonka. Możesz ją zdobyć podczas zbiera... No to już wiemy. Dobra, pokazujcie mi, co ja dostałam. Co ona mi dała?
Bumkara Sambisi.
Bajkową sadzonkę, no bez jaj.
Lim.
Udziel świętego błogosławieństwa.
Aliba Zamonis Era. Fably Drably Uberau.
Towarzyskie. A poproś o magiczny pył?
Meme.
Dostanę? Nie, ona nie chce naszego O matko! Lilith Watore? Kiedy powiedziała, że nie chce naszego błogosławieństwa, albo że nie da nam czarodziejskiego pyłu, magicznego pyłu, whatever. I nagle pojawił się tu wampir. No świetnie po prostu. Świetnie, rewelacyjnie. Ej, ale to jest urocze. Co to jest? Humorzasty krzew. Sorry, będę się tutaj trochę rozpraszała, bo w sumie to siedziałam dosłownie chwilę tylko w trybie budowania, chwilkę tylko w kasie i tyle, ale dobra, dała udzielić sobie błogosławieństwa i o, jak miło się zrobiło.
Uh-huh. Wibasuk Fably Drably. Oh. Vadish
O, i ktoś kolejny tutaj jest. Czy możemy zapytać o gust muzyczny? Czego słuchają wróżki?
Kumiao. Vadish. Oh, some BC. Yibs, yibs.
No dobra, dotyczy magicznego pyłu.
So chill. Lissarak?
Wpis.
Ah, Yibs. Yibs.
Zapytaj o ten magiczny pył.
Nurchel Close.
To już widzę, że jest freak wygenerowany z moich modów. Typ oczywiście w koszulce z modów. <laughs> O nie. No super.
Sinex.
Będą się tutaj randomowo generowali.
Ladus Gitna.
Kapeliela Tanielu.
Washes Leaf.
Ewidentnie, no.
Bufala Narble.
Mhm, ta.
Vinvet.
Dobra, z Nadią nawet nam się tutaj udało.
Nisa School.
Entuzjazmuj się tematami.
Clanky.
Ale ej, dostaliśmy porcję magicznego pyłu.
Floopy.
Możesz go wykorzystać do robienia różnych magicznych rzeczy, takich jak zaczarowanie roślin czy powoływanie gnomów do życia.
Ah, Dag Dag. Ah, Floobaturt. Dom Sabuna.
No i super, jesteśmy głodne.
Barbs.
Dobra, mniejsza z tym. Słuchajcie, bo teraz chyba tak w ogóle to można zbierać? A, udało nam się z nią zaprzyjaźnić? No i rewelacyjnie. Tak, teraz dosłownie można gdziekolwiek kliknąć na ziemię i zbierać tam jedzenie, no różne rzeczy generalnie. Zasadź bajkową sadzonkę. Dobra. Bajkową sadzonkę to my sobie zasadzimy w naszym ogrodzie. Ta pani to widzę, że 247 tam stoi. O nie, <laughs> Kaleb! Boże, jeszcze mi brakuje tutaj wilkołaków, ludu. Ej, ale grzebanie w ziemi generalnie, wszystko z tą ikonką, spanie na ziemi, medytowanie, daje nam umiejętność życia w zgodzie z naturą. Nowo nabyta umiejętność życia w zgodzie z naturą sprawia, że Rowan może zaspokajać więcej potrzeb na świeżym powietrzu. Okej, czyli mamy takiego, wiecie, jak to się mówi, kurczę? Nauka survivalu, można powiedzieć. Rowan może spać na ziemi i podłodze, zarówno w pomieszczeniu, jak i pod gołym niebem, lecz paski energii i higieny będą odpowiednio rosnąć i spadać wolniej, dopóki nie osiągnie wyższego poziomu umiejętności. Okej. Możemy też się kąpać w naturalnych zbiornikach, które są wystarczająco płytkie, takie, w których można brodzić. Dobra. Prowizoryczną kąpiel w publicznej łazience oraz w centrum wróżek. Okej, super. Jedzenie roślin uprawnych sprawi, że Rowan w niewielkim stopniu zaspokoi potrzebę zabawy. Dobra, no i spoko. I możemy standardowo czytać jakieś podręczniki. To już mniejsza z tym, wolę to, wiecie, wszystko testować w praktyce. I co, coś zebraliśmy?
The Kinja Zang.
Banan! No to zjedz se banana. Ej, gdzie ci ręce zniknęły, dziewczyno? Nawet 3 banany se zjedz. No i co? Jesteśmy trochę najedzeni? Nawet coś tam jesteśmy. Dobra, gdzie my byliśmy? Gdzie jest nasz dom? O nie! <laughs> O nie! Wampirzy friku, won! Nadaj roślinom imiona. Ej, to chcemy. Dobra. Właśnie, bo ja chciałam tutaj. Mamy teraz nową opcję.
Możemy żywą roślinę domową tutaj kupić. Ja się totalnie nie znam na roślinach, więc wezmę po prostu to, co mi ładnie wygląda. Chodź tutaj, Roman, pokaż, jak to się robi. I tutaj chyba też mogę kupić. Widziałam, że jak położyłam na półce tutaj, to mi wyskoczył komunikat w stylu, że no niestety kładąc tutaj ten przedmiot nie będzie działał. No i fajnie z drugiej strony, że coś takiego mi wyskoczyło, ale szkoda, bo myślałam, że to jednak dosięgnie tutaj i normalnie będzie w stanie to posadzić. Ale okej, póki co mam całkiem sporo kasy, więc kupię sobie jeszcze jedną roślinkę. Może taką w stylu paprotki. O, tutaj już mamy taki kącik roślinek, więc... O, tutaj chyba nie bardzo można, bo wydałam hajs, a nic z tego nie wyszło. Czy ja chcę coś zjeść? Może sobie przekąszę coś na szybko. Albo nie, bo później mała się obudzi i będzie chciała coś zjeść. Dobra, sałatka ogrodowa. Na szybko, dla rodziny. Podoba mi się ta kolorystyka. W ogóle widzę, że te grzyby... O matko, one się ruszają. Ale to freaky wygląda. <laughs> Ale ładne światło to daje. No w ogóle ta kolorystyka, te fiolety, róże z tą zielenią, bardzo ładnie to wygląda. Jestem troszkę też zawiedziona tymi zasłonami. No szkoda, że dostajemy no dosłownie tylko takie jedne podwójne i jedne pojedyncze. Fakt, że te słocze są fajne, ale wolałabym, żebyśmy też dostali coś takiego, wiecie, bardziej firanka z zasłonką. No ale dobra, przeżyję. Ale zawsze lubię mieć więcej opcji, tym bardziej, że nie mamy za dużo firanek i zasłonek. Muszę w ogóle nam gdzieś tu wcisnąć jakiś regał na książki. Widziałam, że jest też coś takiego, tylko nie wiem, gdzie ja to wcisnę. Może tu pomniejsze po prostu zrobię małe drzwi i wcisnę obok regał. A w międzyczasie młoda, dobra, zostaw to i weź jeszcze... Baw się w strumieniach wody! O wow! Jak to będzie wyglądało? Dobra, normalnie gdyby nie to, że uwaga, mamy teraz <laughs> buga po aktualizacji, nie można przyciągać naczyń do zlewów i śmietników i EA już to bada, także mam nadzieję, że będzie to dosyć szybko naprawione. No ale tak, no niestety, trzeba sobie jakoś radzić. Dobra, a ty mi się teraz tu pokaż. I co? I będziesz po prostu leżała. I tyle. No to dobra, to się baw. Młoda, no my zaraz będziemy musieli cię budzić na karmienie, ale póki co to chyba zdążę się zdrzemnąć. Śpi sobie. I tak, to łóżko to zdecydowanie jedna z ładniejszych rzeczy tego dodatku. Słuchajcie, moi drodzy, ale myślę, że na tym zakończymy sobie ten odcinek. Mam nadzieję, że Wam się podobał. No, coś czuję, że ta seria <laughs> chyba nie potrwa zbyt długo, bo widzę, jak szybko przechodzi się do tego tematu wróżek, więc no, postaram się już kolejnego dnia coś nagrać, żebyśmy sobie zobaczyli tą przemianę, bo też jestem tego bardzo ciekawa. A ja już się z Wami żegnam. Do następnego i pa!